Jak stworzyć spersonalizowany lejek sprzedaży, aby wyróżnić się na tle konkurencji? Cześć, witam Ciebie w kolejnym odcinku. Ja mam na imię Mariusz i dzisiaj pokażę Tobie taki bardzo specyficzny lejek sprzedaży. Możesz stworzyć lejek sprzedażowy i zwracać się bezpośrednio po imieniu do osób, które przechodzą poprzez poszczególne etapy tego lejka. Jeżeli Ciebie interesuje ten temat, zapraszam Ciebie do obejrzenia tego odcinka, zapraszam Ciebie do mojego komputera i wszystko Ci pokażę, jak to stworzyć i skonfigurować. Aby nie przedłużać, zaczynajmy. Czyli teraz widzisz pulpit platformy Builderall i musimy przejść właśnie do tworzenia lejków, lejka sprzedażowego, takiego prostego lejka sprzedażowego, więc najeżdżam właśnie tutaj na Apps, wybieram Funnel Builder. Nie będę tutaj pokazywał krok po kroku, jak skonfigurować, jak połączyć taki lejek sprzedażowy, ponieważ jest już na ten temat materiał, nie chcę się powielać i powtarzać. Chcę właśnie pokazać ten trik, tą taką sztuczkę, która wyróżni Ciebie na tle Twojej konkurencji, ponieważ nikt inny tego nie ma, a Ty możesz stworzyć personalizowany lejek sprzedażowy, zwracając się do Twojego klienta zupełnie po imieniu. Zaraz Ci pokażę, jak to zrobić. Czyli mamy sobie tutaj właśnie taki lejek sprzedażowy. Jest to squeeze page, forma zapisu, potwierdzenie adresu e-mail oraz przekierowanie na thank you page. Jest na pierwszej stronie lejka sprzedażowego, tak ona wygląda, gdzie Twoja osoba, która się zapisuje do Twojego programu, do Twojej listy mailingowej, będzie musiała wpisać e-mail oraz swoje imię. I naprawdę bardzo proste, ponieważ no, musisz tutaj połączyć z bazą mailingową. Połączę tutaj, tutaj z tą listą mailingową. Przejdę teraz na stronę z potwierdzeniem adresu e-mail i teraz tutaj możesz się zwrócić bezpośrednio po imieniu do osoby, która się zapisała na poprzedniej stronie. Musisz tutaj dodać tekst, powiedzmy, że to będzie właśnie ten. I tutaj jako pole tego tekstu wymazujesz i tu jest coś takiego jak tagi. Insert tags. Widzisz? Właśnie się podświetliła nazwa Insert Tags. Klikaj tutaj i chcesz użyć właśnie tagu lead name. Zrób select, niczym się nie przejmuj. To może być po prostu duża czcionka, a my sobie zrobimy trzydzieści, to za mało, sześćdziesiąt. Dobra. Ten tag już jest dodany. Dajemy go troszkę niżej. To sobie, to zrobię na trzydzieści pięć, żeby była większa różnica. Ok. Save. Teraz przechodzę na stronę z podziękowaniem. Save and exit. Wyobraź sobie, że na tej stronie z podziękowaniem Mariusz po obejrzeniu tego wideo kliknij, przypuśćmy tutaj na ten przycisk, aby odebrać dodatkowy bonus.
Dobra, ten tekst mamy tutaj i możemy dodać jeszcze raz, zwracając się po imieniu do danej osoby. Nieważne, jaki to jest heading, czy to jest dwa, czy to jest trzy, jaka to jest czcionka. Wybierzemy sobie tylko po prostu wielkość tego. No może sobie zrobimy czterdzieści cztery, OK. Znowu wybierasz tag, insert tag, lead name, select i to już po prostu wszystko będzie działało. Tutaj przypuśćmy do przekierowania, zrobimy sobie link do mojej strony internetowej. OK, mariuszandrzejewski kropka p l, select i tak naprawdę y, zmienimy sobie jeszcze tylko informację. Dobra, myślę, że będzie już przyzwoicie. Klikamy Save. Tu będzie informacja, kliknij poniżej, aby otrzymać bezpłatny bonus. I tu napiszemy gratulacje lead name. Dobra, nie mam tutaj polskich czcionek, ale tutaj nie będę się tym przejmował. Czyli tak będzie gratulacje imię danej osoby. Proszę obejrzyj to wideo do końca. I tu jest na przykład jeszcze zrobimy, to już nie będziemy przesadzać z tymi imionami. Tak to zostawię. Save, that's fine i close. Pamiętaj, aby jeżeli pracujesz nad poszczególnymi stronami, poszczególnymi krokami Twojego lejka sprzedażowego, zawsze klikaj Save. To jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. Kiedy masz już wszystko gotowe, jesteś zadowolony z każdego etapu Twojego lejka sprzedażowego, wszystkie teksty, szaty graficzne, zdjęcia, wszystko masz dopracowane. Możesz sobie wypróbować swój lejek właśnie przechodząc tutaj na Go to the Website Page. Ja sobie wpiszę i właśnie takie jakieś bardziej oryginalne imię, niech będzie Desidery. Wbiorę swój adres e-mail, Get Instant Access i w tym momencie możesz widzieć właśnie Desidery, just one more step to go. Please open the email that you have your request for, click on the link to confirm. Zwracasz się bezpośrednio imieniem osoby, która zapisała się właśnie na tej stronie, gdzie wypełnia swoje dane. I to jest to, co wyróżnia Ciebie w tym momencie Twojej konkurencji, bo personalizujesz każdy krok Twojego lejka sprzedażowego. Zwracasz się po imieniu. Ta osoba już wie, hej, Ty, Desidery, wejdź swój, na Twój adres e-mail i potwierdź go. To jest wszystko to, co musisz zrobić, aby otrzymać dodatkowe bonusy. No to przejdziemy teraz na moją skrzynkę. Odświeżam. Jak widzisz, tego maila tutaj nie ma, ponieważ domena nie jest zweryfikowana, więc najprawdopodobniej taka wiadomość znajduje się w spamie. Więc jeśli nie masz zweryfikowanej domeny, widzisz, jest Mariusz Andrzejewski, please confirm the subscription. Zgłoś, że to nie jest spam, e, odebrane. Czyli jestem już na stronie potwierdzającej. Dostałem, klikam tutaj, robię dalej i mam informację, gratulacje Desidery, proszę obejrzyj wideo do końca, Materiał specjalny wybrany dla Ciebie. Dezydery, kliknij poniżej, aby otrzymać bezpłatny bonus. Klikam i jako materiał bonusowy na przykład znajduję się na Twojej stronie, na jakiejś Twojej stronie dodatkowej, a ja znajduję się właśnie na mojej stronie sprzedażowej. Także tak to wygląda. W ten sposób możesz się wyróżnić na tle Twojej konkurencji, tworząc spersonalizowany lejek sprzedażowy, zwracając się do Twoich leadów, do Twoich klientów, cokolwiek masz dla nich przygotowanego po imieniu, takim jaki spisali właśnie rejestrując się na produkt, usługę, która właśnie ich zainteresowała. Także to wszystko w tym materiale wideo. Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej na temat platformy Builderall, możesz napisać komentarz do mnie, chętnie Ci pomogę, odpowiem na wszelkie pytania. Będzie też link w opisie tego materiału, gdzie możesz wypróbować platformę Builderall przez czternaście dni za darmo. To wszystko, żeby nie przedłużać. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!